Kurde, jakieś kanały znowu, co to jest?
Nie, my nie jesteśmy na zewnątrz. Gdzie wy jesteście, karbasz, pasz, barabasz? Magleka słyszę.
O cholera.
A, to ty byłeś. Dostał w nogi, ale przeżył, dobra.
W nogę Zaeski, no mógłby przeżyć, no mógłby. Ostatnia kreska mi się wydaje, mógłby mieć.
No. Dobra jest. No kraj. Tak, in us.
<laughs> Ty, a co się z tym sonem porobiło? W ogóle go nie ma.
Nie wiem, umarł, umarł.
Od, od, jak się, od świąt, kurde, nie widzę, nie widziałem go w ogóle.
Ja myślę, ja myślę, że umarł.
Nie, no chłopie.
<laughs> Nie wiem. Może ma przerwę od tej gry. Nie wiem, pojęcia. Może już go tak ludzie jebali, że dał spokój. No nie, no kurwa z dachu mnie zlat.
A, to ty tu byłeś.
Skakujesz mi tu, wiesz, od razu jak Chuck Norris.
No. Ciak, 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 ciak.
Ale... Aha, bo się w środku idzie. Tak, tak.
Jak kurde.
No taka S E O. No.
No taka, wydaje mi się, lepsza niż poprzednia, no ale...
Taka S E O.
Jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma. <laughs>
Kurwa. Jezu, mam... Hmm. Jak tu wyjść? A nie mogę wyjść. Zablokowali wyjście, czy, czy co? O co tu chodzi? Aha, tu, ten.
Kurde, no. Wyłapał mnie.
Czekałem na ciebie. Czekałem na ciebie, żebyś tylko się wychylił. A latałeś jak Pershing.
Jak pitbull. <laughs>
Jak Pitbull.
Wścieklizną.
Kurde, obrwałeś.
No, dorwałem, tak, tak.
Dostałeś coś?
Mhm.
Aha, czyli git. Tak bardziej, bardziej dostałeś chyba w tors.
Zostały mi dwa, dwie kreski życia.
No to git, to było dobrze. Tylko laga nie było.
Nie, nie. Było czysto. Wiem, że jak strzelę, to wiem, muszę się zabić, a nie, że ja strzelę, a ty mnie później zabijesz, no to jest, wiesz.
Wiesz co, lag jest najpewniej wtedy, kiedy kurde trafiasz kogoś prosto w głowę, a on to przeżywa, wiesz, bo to w głowę to już jest jeden strzał.
Ale ogólnie strzelę cię w tułów. Masz zginąć, a nie, że ja ci strzelę, a ty mnie zabijesz i jest lipa, nie?
No.
A tu wiem, że na tym serwerze strzelę, masz nie żyć. I tak jest.
No tak.
No tam w nogę, no to może być zostać ostatnie jakaś kapka życia, nie? Czy tam w kostkę, czy tam, nie wiem, w goleń. Ale jak w tułów trafisz czy wyżej, to musi być już od razu śmierć na miejscu. Gdzie ja jestem? Na dachu? Gdzie to można wyjść? Na dół.
Na dachu jesteś?
Już nie jest. Już nie.
A, zeszłeś.
Teraz, teraz jestem pod ziemią.
A tu co, kurwa? Pojebało mu się? Strzela do nas?
Teraz jestem pod ziemią. Ty to dajcie mi świadka, świeczkę i tyle.
Co ci kurwa, sami do siebie strzelają?
O, lag. Lag, g, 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 g.
Uważaj, bo tam polują na ciebie. Aha, mam cię!
Ja pierdolę.
Mam go!
Trzech, pięciu na mnie idzie.
Zemsta!
Ja chcę... Ten jest słodka.
<laughs>
Gdzie jest Maglek? A, Maglek jest przeciwko mnie. A, dupa. Z tego nic. Maglek, warum? Dlaczego jesteś przeciwko mnie? Szlak. Aj, mój Maglek. A no.
<laughs>
Tak więcej tak nie będzie. Ja pierdzielę, gdzie on?
Ostał!
Pojawił się jakby, jakby znikąd.
<clears throat>
Jakby z nieba spadł.
Kurwa, dobra.
O!
Kurwa, gdzie jesteś?
Powiem ci, ja na razie jestem w grze, ale, ale gram.
Aha.
Jako tako mi to idzie, ale, ale gram. Bardzo ciężko, opornie mi to idzie, ale staram się. Tylko nie nagrywam tej mapy znowu. Ja pier-
Nie no, muszę tu kurwa wejść, coś tu nie tak jest.
Fuck, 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 fuck. Fuck! Gdzie on jest? Kto mnie bije?
Weszłem na jakąś wieżę, kurde.
Gdzie jesteś? Powiedz mi, powiedz, gdzie jesteś? Daj mi pineskę.
Namiar? <laughs>
Pineskę daj mi. I ja ci, po, po, ja ci od razu pomogę. Momentalnie.
Ulżysz mi w cierpieniach?
Tak, czy masz starą broń i tak dalej, ja mogę ci to od razu ulżyć. Tych cierpień. Tylko daj pineskę. Aha, tu jesteś. Dostałeś? Dostałeś drugi raz? Dwa razy. Ty? Nie, to nie ty.
<laughs> Nie, nie, to...
Nie, to ty. To ty dostałeś dwa razy.
Trzeci raz dostaję.
Kurde, ale to oberwałem.
Za trzecim, za, za trzecim razem.
Dostałeś coś?
Trzy razy ci uderzył.
Ty, a coś dostałeś ty?
Trzy razy dostałeś. Tak, troszeczkę.
Troszeczkę. No bo kurde.
A wcześniej dostałeś dwa razy strzały w plecy. Dwa razy.
A nie, nie było nic. Nic nie dałem, nie miałem nic.
A, widzisz? A za trzecim razem tak. Dostał.
Wiesz, to.
Przegrywamy. Wszystko wina Magreka.
Wina Tuska.
A jak? On jest winny wszystkiemu. Jakby nie był winny, a jest winny. Ja pierdolę. Mm.
Five more minutes to fight. I'm sure we have enough time.
Fuck team. Jak to, co mówił? Nie, fuck team, nie. No team, czy tam jak to się nazywa. Bo to mój, mój team praktycznie w ogóle nie gra, tylko jo, jo, jojo i ja. I ten jeszcze J Z P M może gra. A reszta to są statyści. I nic więcej. W moim teamie są statyści.
No. No niestety, no taka, taka gra jest.
Nie Marek?
Balec.
O?
No też gówniana mi ta gra idzie.
Aha.
Co to, dwadzieścia, dwudziestu zabitych?
Nie, no spokojnie.
Słabo.
Jest lepiej niż tamta mapa. Bo tamta to mówię ci, to była porażka tamta. Tu jeszcze jako tako. Po japońsku.
Na chuj mi ta chata.
<laughs>
Eee, oberwałeś.
Dostałem. Też dostałem, pewnie. Dostałem. Przyznaję się.
Kurde, ty, gdzie jest tu? Strzelarni znowu? W... W T F.
Jak ty, co ty mówisz? Nie verstanden.
Nicht verstanden?
Ja? Dostał. Gdzie mnie kurwa haraczysz? Czekajcie, uleczę się. Przejdziecie. Chwileczkę. Tak.
O, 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 o,
Kurwa, co tu się dzieje?
jo, ho, ho.
Ziemi, kurde, szaleje tutaj.
Kurwa.
Ech.
Tak, a ty nie szalejesz, nie. Sobie tak o. <laughs> A, a tak troszkę.
Troszkę tak.
You only have two minutes left.
No ale ty ze snajpa, ja kurde, o ja pierdolę. No ładnie.
No ty ze A R-ki, ja ze snajpy.
No, w terenie tak jest, w terenie takim mobilnym jest ciężej.
Także, także troszeczkę utrudnienie.
No, takie spore nawet. Ty wiesz, jak masz odległości spore, a tu są odległości spore, to możesz się przy, przymierzyć.
Nie, bo dla mnie może być gdzieś blisko, nie, nie przeszkadza mi. Nie, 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 po co mam siedzieć gdzieś kampować, bo to jest, nie jest gra, żeby siedzieć kampować, a wolę, wiesz, iść i kogoś znaleźć i zabić. Wtedy jest bardziej taka lepsza przyjemność niż siedzisz, kampujesz, wiesz o co chodzi.
sixty seconds.
Kurde, no. Wyłapał mnie.
Ale to tak, to był czysty przypadek, bo żebym popatrzył tylko w tą stronę, czekam i, na, i, no i żeś wszedł.
Dobra, a mama gdzie jest?
Co ci powiem? O, jest następny. Aj, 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 aj.
Zaraz kolacyjkę zjemy.
A?
Nie, gdzieś, <laughs> gdzieś mi tutaj ten, bo głodne już są.
A. Przegrana z kolei.
All we need is five more points.
Kurde, od tyłu, no nie, od tyłu mnie nie zabije, proszę cię.
Przyznam się, że czekałem, aż ci ten, aż ci spadnie ta, ta tarcza. <laughs>
Wiem, ten, ten krzyżyk.
No.
Ja.
Two more points to win.
Fuck. Muszę napisać.
They are beaten.
Fuck team.
<laughs> Fuck. A nagrywasz, to usłyszą. Nie, oni to będą słyszeć u mnie. <laughs> Mój telefon się naładował już. Mój.
To po co mówiłeś, że mój się ładował?
Mój się naładował.
Twój się naładował.
No mój, no przecież mówię.
To dlaczego mówiłeś, że mój?